Siema! Co dana gra mówi o tobie? Zobaczmy. Pierwsze na naszej liście to jest FIFA. I na sto procent jesteś piłkarzykiem, który był w klubie, ale cię wywalili z powodu nie kopnięcia w bramkę. Eee, twoja mina po tym pewnie była jakaś dziwna. Em, tak jak ten mister Leon Messi. Dalej. Animal Crossing. Na sto procent jesteś kobietą i wiem, że lubisz zwierzęta. I tyle wiem. Dalej. C S dwa. Na sto procent jesteś pocuchem albo ruskiem. Jeden z dwóch. I szybko nauczysz się ruskiego. Proste. Ale sam gram w C S a i nie zrobiłem się toksyczny. No i jeszcze się nie nauczyłem rosyjskiego, ale trudno się mówi. Dalej. Valorant. Na sto procent jesteś kobietą lub patusem lub kidem lub znudził ci się C S. Jeden do jeden do C S a i, i też są takie typy osób, że są chłopacy tacy. Tacy są po tym ludzie. Tylko, tylko tyle powiem. Dalej. F N A F. E, lubisz pizzę, horrory. E, pizzę lubisz. E, no co, no lubisz maskotki, roboty. Nie wiem. Nie wiem.
Team Fortress dwa, czyli skrótem, skrótem T F dwa. I to jest, to jest gra na, dla zwykłego człowieka. sto procent nie kobiety, ale no, no tak. Więc dowiedzieliście się chyba dzisiaj dużo. Ja spadam. No i siema.